Dzień dobry, tu Damian Wójcik, a to jest podcast codzienny, odcinek 306. I dzisiaj powiem o pewnym stoickim ćwiczeniu, który nazywa się Budzący od razu opis. Dystraktory, czy różnego rodzaju małe grzeszki, lub większe grzeszki, bardzo często powodują, że nie robimy tego co chcemy. Albo robimy rzeczy, których potem żałujemy. Ja oczywiście mówiłem już o, kiedyś w tym podcaście o procesie zmiany optyki yy, dotyczących dystraktora, czyli patrzysz na dystraktor i się zastanawiasz, jak go zmienić, czy, czy jak przestać z niego korzystać, ale akurat dzisiaj yy, do, dostałem, czy, czy, czy doczytałem, czy znalazłem informację bardzo ciekawą dotyczącego. Yy, jak to się mówi, produktywnego zastosowania odrazy. No i o co tutaj chodzi? No, stoicki, stoicy mieli takie ćwiczenie. Ćwiczenie to nazywało się budzący od razy, budzące odrazę opisy. I tutaj akurat zacytuję w skrócie Marka Aureliusza z rozmyślań. Ym, przy mięsie i innych potrawach myślimy, że to zdechła ryba. Zdechły ptak lub świnia. Podobnie dobre wino to tylko sok z kiści winogron. Szata z fioletowym obrębieniem to owcza wełna zabarwiona w odrobinie krwisko rupiaka. A seks to pocieranie części intymnych, po których następuje spasmatyczne rozładowanie. Czyli jak rozumiesz że tutaj stoicy akurat podchodzili do tego w takim temacie, że opisywali coś bez żadnych górnolotnych opisów, bez żadnych górnolotnych słów i, i jakiegoś tam poetyckiego mm, podbudówki, żeby... Nie, żeby nie być cynicznym i mówić o jakichś rzeczach, które są strasznie takie słabe czy złe, tylko żeby zachować zdrowy obiektywizm, bo bardzo wiele z nas po prostu niekiedy siedzi i, i, i zajmuje się rzeczami, które nie są dla nich produktywne. Weźmy pod uwagę na przykład taki opis bardzo popularnego jakiegoś serwisu społecznościowego jak Facebook. No to co to jest w rzeczywistości? Opisując to. Jest to platforma, która wyświetla Ci treści, aby sprzedawać Ci więcej reklam, korzystając z Ciebie jako produktem. Czy teraz, tak sobie to przedstawisz w głowie, to będziesz chciał na to wchodzić? Będziesz chciał być dalej produktem? Można tak samo powiedzieć o papierosach. Co to jest ten papieros? No. Jest to wysuszona roślina, która została przemysłowo sprasowana znajduje się w bibule, którą się podpala i dym, niczym z ogniska, wchodzi do twoich płuc i ty potem ten dym wydychasz. I teraz, no, okej, okay, to, to też papierosy to nie jest jakaś taka rzecz, no, po prostu palisz trawy, palisz susz, jakiś roślin i, i go wdychasz. Raczej to, no... I tak możesz podchodzić do bardzo, bardzo wielu różnych sytuacji, yy, korzystając właśnie z tych opisów budzących od razu. I tutaj nie chodzi o to, żeby oczywiście wszystkie rzeczy, które są dla ciebie yy, mało ważne, czy, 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 żeby je w taki sposób traktować, możesz takie też rzeczy zastosowywać do. Jakichś ważniejszych obszarów Twojego życia, kiedy zaczynasz za dużo pracować, czy za dużo zarabiać pieniędzy, to też możesz swój proces zmiany optyki, właśnie w tym wypadku, czyli op jakiś opis budzący od razu, zastosować, aby trochę bardziej obiektywnie popatrzeć na daną rzecz, która znajduje się w Twoim życiu. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o technikę. A ja dzisiaj wyjątkowo nagrywam podcast, codzienny, chyba najwcześniej. Odkąd zacząłem go nagrywać, czyli jest 8:30 rano, ja piję kawę, jestem wyspany. Więc zaczyna się wspaniały weekend i to by też życzę wspaniałego weekendu. I oczywiście wszyscy rodzice tam pamiętajcie, że jak dzieci przez 3 noce nie śpią, to potem jest noc, kiedy w końcu pozwolą Wam się wyspać i potem macie dobry humor. A, ja dzisiaj właśnie kończę mój też trzydniowy post, więc wszystkie rzeczy powolutku fajnie wskakują na miejsce. Dlatego pamiętaj o różnego rodzaju technikach, o których tu mówię, które pozwalają zmieniać twój sposób myślenia i też pozwalają sprawiać, że rzeczy, na które nie masz wpływu, nie mają na wpływ na twoje wewnętrzne samopoczucie i wewnętrzną siłę w Kubowie i, i, i w sercu. Więc dziękuję bardzo za uwagę. Życzę tobie wspaniałego weekendu. Do usłyszenia jutro w 10 futurystycznych newsach. I pamiętaj. Opisy budzące od razy, po to, aby wywołać obiektywizm do rzeczy, których bardzo, bardzo pożądasz. Dziękuję Tobie za uwagę. Do usłyszenia jutro. Na razie. Cześć.